Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Czy wy wiecie, co dzisiaj za dzień? Witam Was bardzo serdecznie w Walentynki. Dzisiaj mamy czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zapraszam Was na nietypową kartę dnia. Jak walentynki, jak taki miły dzień, to sobie pomyślałam, niech będzie więcej niż jedna karta, może coś do wyboru. O, proszę, tu są róże dla Was, a tu macie zestaw do wyboru. Kochani, zestaw pierwszy ma kryształ górski. Zestaw drugi ma to piękne czerwone piórko. Zestaw trzeci ma kwiatuszka. I zestaw numer cztery ma bransoletkę w serduszka. Zastanówcie się, czy chcecie jeden zestaw, dwa. Do wyboru, do koloru pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, który zestaw wybraliście. Jeżeli jesteście oczywiście pierwszy raz u mnie na kanale, zachęcam do subskrypcji, moi mili. No i będziemy przechodzić do odczytu. Zaczniemy od kwarcu różowego. Kto wybrał ten piękny kamień? Uwaga. O, daj szansę temu związkowi. Popracuj nad stosunkami z partnerem, z ludźmi. Kartą tarota jest karta głupca. Nowa osoba i karta cygańska, karta spotkanie. Moi mili, ten dzień przyniesie Wam kogoś nowego. Nową sympatię, może zadowolenie z dzieci, może dowiecie się, że ktoś jest w ciąży. Zaproszenie na randkę, na spotkanie. Ale także, kochani, spróbujemy jeszcze raz. Od nowa. Ktoś chce nowego początku, ktoś chce nas poznać, może my kogoś chcemy poznać. Mam wrażenie, kochani, że tutaj dzisiaj osoby, które wybrały zestaw pierwszy, Pójdzie na kawę, dostanie zaproszenie. A jeżeli to ty masz ochotę kogoś zaprosić, to zrób to. Daj szansę. To spotkanie będzie miłe. Dowiesz się nowych rzeczy dzisiaj. Poznasz. Może i w pracy kogoś poznasz. Może w drodze do pracy. A jeżeli dzisiaj pracujecie, kochani, to karty zwiastują taki miły dzień. Możecie sobie robić wzajemnie drobne prezenty, czekoladki, kwiatuszki. Może nowa osoba przyjdzie do pracy, może dostaniesz nowe zlecenie, a może dzisiaj właśnie szukasz, ty szukasz pracy i dzisiaj pójdziesz na rozmowę. Nie bójcie się zaczynać od nowa. Tak? Bardzo ładny przekaz. Krótki, bo krótki, ale chcę, żeby każdy z Was otrzymał. Także wszystkiego dobrego, kochani. Niech Wam się dzisiaj darzy i szczęści. Dla wszystkich, którzy wybrali piórko. Mamy piękny zestaw numer dwa z tym piórkiem. I uwaga. Wkrótce tutaj możecie się już uśmiechnąć, bo niedługo wasze marzenia, życzenia zostaną spełnione. Tutaj są szanse, tutaj w kartach cygańskich mamy jakąś przyszłość, nadzieję na jutro, na lepsze. No i kochani, as buław. Nowy początek, nowe szanse, nowa osoba, nowa praca. No i też spotkania, które dzisiaj będą, będą bardzo ogniste, bardzo uczuciowe, wiele emocji. Dzisiaj będą jakieś zaproszenia, randki, spotkania. As buław zwiastuje też szansę, propozycję na nową pracę, na nową znajomość. Nie chowajcie się dzisiaj w domu. Powiem Wam, że dzisiaj dostaniecie taki powiew nadziei, że to jest Wasze. Że te plany, które robiliście, może dalekosiężne, może to być wyjazd, wycieczka, poznanie się bliżej, to dzisiaj może się od tego zacząć. Tylko uważajcie na zdrówko, bo <laughs> dzisiaj może ciśnienie Wam skakać do góry. Uważajcie też na stany zapalne, tak? Czy to dziąsła. Ale dzisiaj róbcie plany dalekosiężne, bo karta chce Wam powiedzieć, że wkrótce się ziści. Wasze plany, marzenia.
Tu jest karta nadziei, a tu chwyć tą buławę i realizuj swoje marzenia i plany. Wszystkiego dobrego, kochani, nie tylko na dzisiaj. Dużo zdrówka i już przechodzimy do grupy trzeciej. Kto wybrał to piękne? To jest klips z kwiatuszkiem. Podglądamy. Nowa miłość. No, gratuluję Wam bardzo serdecznie. Nowa osoba, słuchajcie, już do Was y, idzie. Poznacie nową osobę, tutaj będą romantyczne uczucia, tu będzie wyznanie uczuć, karta cygańska. Mamy tutaj starszego pana, być może wdowca, być może ktoś z pracy, no i karta gwiazdy. Proszę Państwa, spełnienie marzeń. Ta osoba, którą interesujecie się, ona się Wami też interesuje. Tu będzie nowa miłość, nowa szansa, nowa praca, awans, podwyżka. Karta gwiazdy dla mnie jest najszczęśliwszą kartą w tarocie. Dzisiaj ktoś może otrzymać pierścionek zaręczynowy, możecie ustalać datę ślubu, wchodzić w relację, w nową znajomość, możecie kogoś poznać. Ja tą kartę biorę też jako kartę pracy, więc albo przy pracy, albo w, dro- w drodze do pracy, może z kimś pójdziecie z pracy na kawę, może się coś właśnie dzisiaj zacznie dziać. Dobre zdrowie, dobry los. Los się do Was w ogóle chce uśmiechnąć i macie korzystać z życia, kochani. Macie brać z życia garściami. Wypowiedzcie dzisiaj życzenie. Pięknie, pięknie. Dziękuję Wam bardzo, trójeczki. Grupa numer trzy. Osoby, które wybrały tą moją bransoletkę przeze mnie zrobioną w serduszka, to ja już Wam mówię. To może być ten jedyny. No oczywiście albo ta jedyna, bo to <laughs> w zależności jaką płcią jesteście. Mamy przyjaciela. Ktoś, kto jest wierny, ktoś, kto chce być waszym przyjacielem, ktoś, kto y, może był przyjacielem, a teraz będzie waszym partnerem, partnerką. No i król denarowy, niejako stabilny, Może to być ktoś z pracy, może to być ktoś starszy od Was, ale to jest osoba, która ma głowę na karku, która pracuje uczciwie, która zarabia, która chce Ci dać szczęście. Dzisiaj możecie Wy być taką osobą, ale też możecie spotkać taką osobę. Dzisiaj na pewno pójdziecie, kochani, gdzieś na spotkanie. Jeżeli to jest taka randka w ciemno, z kimś, kogo nie znacie, to ta osoba chce być na dłużej. Ta osoba owszem może coś posiadać, swój dom, samochód, firmę. To jest poważny człowiek. Obojętnie czy kobieta, czy mężczyzna. No mamy tu energię męską. Być może jest to kobieta, która jest bardzo zaradna, wykonuje może męski zawód, może jest właścicielem firmy. Dzisiaj też może dostaniecie awans, może podwyżkę. Jeżeli szukacie pracy, kochani, to te karty są przepiękne. Nic, tylko iść, poprosić. Rozmowy się na pewno udadzą, bo się spodobacie. Ale dzisiaj będzie też ważna przyjaźń. Może wystarczy, kochani, do kogoś zadzwonić. Może ktoś jest sam dzisiaj. No, spotkania będą bardzo owocne. Mm, możliwe, że ktoś Wam złoży jakąś propozycję. Także czekam na Wasze opinie, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam wspaniałego dnia i ja po prostu jestem w niebo wzięta, że takie karty nam się wylosowały. Ja wzięłam jeden i cztery, a Wy? <laughs> Kochani, no to wszystkiego, wszystkiego naj na ten piękny dzień. Do usłyszenia. Pamiętajcie o lajku. Pa, pa.